Bardzo się cieszę, że ten Unimog trafił do tej jednostki. Faktem jest, tak jak powiedział pan komendant, myśmy mieli przyjemność z panem komendantem Jadczakiem faktycznie w tych latach minionych rozmawiać na temat właśnie różnych samochodów, które pojawiły się w naszej gminie. Jest to kolejna fajna sprawa. Bardzo się cieszę, bo to też pokazuje sprawczość, no jakby nie było gminy w pozyskiwaniu nowych samochodów, to któryś z kolei, a pan komendant tak fajnie to ubrał, ja powiem, jak to wyglądało w praktyce. Zadzwonił komendant Jadczak, mówi: słuchaj, mamy dwa samochody, będą w przyszłości, co robimy, który do Parchowa, który tutaj. Ja mówię, zdaje się na komendanta, że tak powiem, doświadczenie, dobra, ja przegadam z chłopakami, ale bukujemy? Ja mówię tak. No ale będzie taka sprawa, że chciałbym, żeby gmina dorzuciła nam do garaży tyle i tyle, ale czy to będzie kontynuowane? Ja mówię, tak, będzie kontynuowane, w związku z tym cieszę się, że z jednej strony jako gmina możemy przyczynić się do też rozwoju komendy powiatowej, a z drugiej strony jakby nie było, jesteśmy brani pod uwagę w ramach właśnie różnego rodzaju zmian i też przydziału samochodów bojowych. Mam nadzieję, że będzie on służył jak najdłużej. Ogólnie ja powiem szczerze, jestem laikiem w tej kwestii, ale wygląda fantastycznie. Mam nadzieję, że równie sprawnie będzie służył.
Podobnie jak za sprawą w 2022 roku, za sprawą komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej oraz współpracy z panem burmistrzem i Radą Gminy Chocianów został pozyskany samochód do miejscowości Parchów. Tak tym razem pozyskaliśmy średni samochód do miejscowości Szklary Dolne. Również jest to po części, myślę, że gdyby straż nie istniała sama w sobie, to nie miałoby najmniejszego sensu, więc muszę powiedzieć, że to jest zasługa naszych strażaków tutejszych, także dzięki ich mobilności, zaangażowaniu oraz pracy z młodzieżą, co gdzieś tam podkreślałem także dzisiaj. Ale tutaj współpraca samorządu właśnie gminnego z komendą powiatową opiera się na tym, że i komenda powiatowa wsparła naszą gminę już dwukrotnie, co jest też również wielkim wydarzeniem chyba, bo i samochód w Parchowie, samochód w Szklarach Dolnych, ale i gmina Chocianów wsparła komendę powiatową wówczas jakimś dofinansowaniem do budowy garażu, o czym mówił tutaj poprzedni komendant, który dzisiaj też również jest tutaj z nami.
Wspólnie z Krystianem Dzikim, komendantem OSP miejscowym Szklary Dolne, rozpoczęliśmy rozmowy, oczywiście najpierw z burmistrzem, bo to jest najważniejsza kwestia, żeby mu każdy temat wyszedł, że tak powiem, poza gminie. Staramy się zachować jednak tą kolej rzeczy. No, po rozmowie z burmistrzem, burmistrz wyraził na to zgodę, wyraził chęć pomocy i rozpoczęliśmy już rozmowy z komendą powiatową, czyli tam, gdzie samochód, że tak powiem, stacjonował, no i z komendą wojewódzką, z komendą krajową, przez pomoc burmistrza między innymi, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w przedstawicielstwa z Pawłem Wechtą, z Piotrem Karwanem.
I tak ta historia zaczęła nam się klarować. Zaczęliśmy słyszeć, że jednak już jest ta wstępna zgoda na pozyskanie samochodu. W międzyczasie zbieraliśmy już, że tak powiem, te braki, które będą w tym samochodzie. Okazało się, że potrzebujemy drugi sprzęt hydrauliczny. Udało nam się pozyskać 35 tysięcy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i 15 tysięcy z fundacji, w sumie 50 tysięcy. I w tym momencie udało nam się zakupić i przekazać auto, otrzymać to auto od PSP 31 października i w tym samym momencie otrzymać to dosprzętowienie samochodu.
W ostatnich latach samochód w Trzebnicach, samochód w Michałowie, samochód w Parchowie, samochód w Szklarach Dolnych. Samochody co prawda używane, ale w świetnym stanie, no to chyba nie jest nic zmarnowanego. Były budowane remizy w poprzednich latach, remontowane, były zakupowane również samochody. Tak samo jest to teraz, w dniu dzisiejszym. Nie możemy na to narzekać, że coś stanęło, czy coś się nie odbywa. Strażacy wyjeżdżają do działań, mają czym działać.